Z przyjemnością przedstawiam Wam dzisiaj kolejny raz naszego wyjątkowego gościa, akordeonistę o niezwykłym talencie. Gdy gra na akordeonie, jego muzyka porusza serca i rozgrzewa duszę. Pomimo tego, że jest po Akademii Muzycznej, niedawno wrócił z Francji, gdzie jeszcze doskonalił swoje umiejętności gry na akordeonie. A dzisiaj specjalnie dla Akademii Muzykanta pokażę, jak warto zmienić położenie palców obu rąk, żeby grać dokładniej, szybciej, wyrażać bardziej artykulację. Także przed Państwem pan Eugeniusz Lebiecki. Zapraszam do lekcji.
Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj ja chciałbym zrobić lekcję na temat prawidłowego położenia, ustawienia palców, kiedy gramy na akordeonie klawiszowym lub guzikowym, nie ma różnicy. Otóż dość wiele początkujących i nawet niektórzy zaawansowani akordeoniści popełniają taki błąd, że grają takimi dość wyprostowanymi palcami, co moim zdaniem dość negatywnie wpływa na możliwości techniczne, między innymi na jakość artykulacji i tak dalej. Co ja bym proponował Państwu robić, to mieć takie bardzo zaokrąglone palce. I kiedy gramy właśnie po klawiaturze, to w zasadzie gramy kątem naszych paznokci. I właśnie takie położenie palców przy graniu na akordeonie pozwoli nam najbardziej efektywnie rozwijać nasze możliwości techniczne, także bardzo pozytywnie wpłynie na jakość naszej artykulacji i nawet estetycznie to wygląda lepiej, moim zdaniem. I taką samą zasadę mamy przy graniu lewą ręką, czyli mamy nasze palce bardzo zaokrąglone, gramy niemalże kątem naszych paznokci. I taka małe zastrzeżenie. Ja też zresztą miałem taki problem w przeszłości, że miałem piąty albo pierwszy palec dość tak odsunięty od wszystkich innych, co nie jest zbyt dobre i poleciłbym Państwu zawsze być świadomym tego, żeby mieć każdy, czyli wszystkie palce ustawione w taki sposób, żeby każdy palec był jeden obok drugiego. Wliczając ten pierwszy, który my w zasadzie nie używamy. Natomiast naprawdę polecam, żeby wszystkie palce były tak bardzo pięknie jeden obok drugiego ustawione. Co nawet z punktu widzenia estetyki, moim zdaniem jest dużo lepsze niż takie ustawienie lub takie. Ok. I oczywiście taka sama zasada, taką samą zasadę mamy, kiedy gramy prawą ręką. Ok, to wszystko.
Dziękujemy, Eugeniusz, za lekcję, życzymy dalszych sukcesów i teraz prośba do Ciebie, drogi słuchaczu. Zalajkuj, udostępnij i skomentuj ten film, wtedy więcej osób poprawi swoją jakość gry na akordeonie. Możesz także zgłosić się do pana Eugeniusza, on także uczy grać na akordeonie. Przegra życie na akordeonie, niech inni zatańczą, jak im zagrasz.